Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, ja jestem Rollo Jabollo i to jest seria z Lego Piraci z Karaibów, tak jak wam obiecałem w, yy, wczoraj. Trochę się mi może ścinać, ponieważ program mam jeszcze niedopracowany, ale obiecuję, że to, że w tym tygodniu jeszcze nie będzie się ścinać pod koniec. E, przyznaję się, że zrobiłem jedną misję, e, w zasadzie pierwszą, na fabule Port Royal, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, e, ale zrobimy sobie jeszcze raz. E, jeśli możecie, to mi wybaczcie, ale no po prostu no chciałem obadać, jak to wszystko tutaj działa, no i ogólnie wiecie, o co chodzi, więc bardzo proszę, jeśli mogliście by wybaczyć mi. Ja zrobię tu cięcie, ponieważ to długo będzie trwało.
Uh-huh. Mm. Ah.
<laughs> Spierdalaj. <laughs> Może dodam taki nawet napis. No i tu mamy postać, która ukaże nam się w wszystkich czterech filmach, która jest zaiste intrygująca i zajebista. Tak zwany kapitan Jack Sparrow. Ku godność. Małpa. W grze to fajnie pokazali, szczerze powiedziawszy. W filmie to było jeszcze lepsze. Troszkę mi się tu ścina, widzę, ale spróbuję to jakoś naprawić. Siemano. Spadam. <laughs> I czarna perła. Znaczy, złoto Azteków wzywa czarną perłę. O kurwa, ja się tu zajmę, spierdalać. Sorry, sorry jeśli tak przeklinam, ale to naprawdę... Sorry, no taki mam nawyk, no. Postaram się odzwyczaić. <laughs> Jak ją za tyłek. Brać go. Nie, no nie wierzcie Jacka Sparrowa, on jest fajny. Na razie, chłopcy. <laughs> I on tu sprytnie zamaskował, widzę.
Sorry, tak podśpiewam, ale fajna pioseneczka. <laughs> Szczerość. O, ale no niestety miał pecha, bo trafił na Williama Turnera. Ja tu oczywiście robię cięcia, kiedy się ładuje gra, ponieważ normalnie by się ładowała. Co to za ścina? Okej, wracam do was, bo jakaś straszna ścina, wybaczcie mi, musiałem ciągle robić przerywniki. No widać, że się ścina gra, bo no używam dosyć niefajnego programu, ale w ty pod koniec tego tygodnia dostanę, że tak powiem, nowy sprzęt. A na razie musicie niestety z tym wytrzymać. Dobra, jak ja dobrze pamiętam, to to było trzeba naprawić. Troszkę się strasznie ścinam. E, ten odcinek będzie podzielony na dwie części, ponieważ nie starczy mi dziesięć minut na ten odcinek. Kurczę, troszkę się ścina, no niestety. Spróbujcie to jakoś wytrzymać, ok? Pod koniec tego tygodnia będzie, będę miał lepszy sprzęt, to, to będzie to lepiej wyglądało. Wybaczcie, no. Ale mam, na, mam nadzieję, że was to nie zrazi do mnie, bo naprawdę bardzo, bardzo mi zależałoby na, zależałoby na tym, żeby was nie zraziło to. <clears throat> Nie wiem, czy nie za czy nie za cicho ja mówię, więc trochę podgłośnie. Strasznie wolno. Dobra. Kurde, ścina się. Chodź, William. Teraz William musi wsiąść na konia, albo nie William. Znaczy, no, każdy może wsiąść, nie? Przecież no. Dobra, koń. Dobra, e, ośle. Znaczy nie koń, tylko osła, co ja gadam. Okej, pchaj. Taki mechanizm. Eee, reakcja ee, wiązana, czy jakoś tak to było. Pięk, piękna szabla. Nie jest żadny Jack. No skąd ja to wiedziałem? O. Ej, ale spójrzcie, gdzie William mu celował. <laughs> Dobra, walczymy z Jackiem Sparrowem. Ja bym se z nim powalczył Williamem, ponieważ no... On jednak z nim wygrał w filmie, więc to było bardzo lepsze. Kurde, przez tę lagację strasznie to nie widać, kto kogo atakuje. No nareszcie.
To mnie właśnie wkurza w Lego, że wrogowie umie umieją w ogóle wszystko w tych Lego zrobić, skakać na pięć kilometrów i tak dalej, ale jak już chodzi o, yy, o nas, to yy, nie umiemy tak zrobić. A jeśli jest, yy, nawet wykupimy sobie tą postać, to ona nie umie tego, więc to mnie troszkę wkurza w tych Lego, ale no niestety, no trzeba przeboleć. Nie ma gier idealnych. No może z wyjątkiem Magical, ale tego nie nagram niestety chyba. Znaczy może nagram, ale no na pewno, na pewno wątpię w to. Sorry Jack, to nie twoja profesja. Na razie. Nareszcie. Teraz nam Jack ucieknie, że tak powiem. Bo tego atakuje siekierą. No kurczę, ciągle mi ucieka. Szczwara jeden. No, dosyć tego. Mam problem z atakowaniem go normalnie. Czysta masakra. Koniec tego dobrego, mam to już gdzieś. No, mądre. No jaki złom. No i mnie zniszczył, no. To strasznie się ścina ta gra i strasznie mi utrudnia. No nie mów, że nie wyszło. No ja się chyba zatłukę. Jeszcze spadłem. Poczekaj, chwila, zrobię cięcie. Okej, już jestem. No, nareszcie. O to mi chodziło. Jeszcze jedno cięcie. Wow, atakuje mnie cwania? No, dobra. Eee, biegniemy, bo on teraz będzie nam uciekał. I teraz wystarczy jeden solidny cios. No i koniec. E, co się stało? Chwila. Okej. Była zwierzka mała, ale ją naprawiłem. <laughs>
Ah. Mm. Hmm.
O, szkoda cię, Jack. Ale wiecie, naprawdę mi szkoda Jacka. Czarna perła przybyła na Port Royal i będzie teraz bezczeszczyła wszystko.
Mm.
W ogóle ja na, ja na e, początku myślałem, że Czarna Perła to najpotężniejszy okręt, a tu się okazuje, że nie, bo w następnych filmach ukaże się, ukaże, e, się jeszcze bardziej e, potężny okręt, a w następnym filmie jeszcze bardziej, ale to już teoretycznie chwila. Straszny, strasznie mi się